Witajcie drodzy parafianie, ja jestem Ghost, a to jest odcinek numer 11 chyba? Tak, 11. A nie, bo jednak 12. Serii Let's Play Half-Life 2. I teraz schodzimy sobie... O kuźwa, o kuźwa. Dobrze. Schodzimy sobie do kopalni. Jak mówiłem pod koniec poprzedniego odcinka, to jest w cholerę headcrabów, albo i więcej. I trzeba uważać, żeby nie spaść. Żeby nie spaść po prostu na dół, bo jak spadniemy, to krótko mówiąc mamy przesrane. Najlepiej wybić je stąd. Co wcale łatwe nie jest, bo ich jest dużo i się rozbiegły. Najlepiej sobie zrobić, no tak. Tylko nie, czy nie zmarnowałem, bo coś tak trochę lipnie się odbiło. Dobra. Tak może mówiąc o czymś innym, to w najbliższej przyszłości zamierzam rozpocząć jeszcze jedną serię Let's Play. Ale to będzie taka poboczna seria. Half-Life to będzie dalej dla mnie priorytet, więc odcinki z Half-Life'a będą ukazywały się codziennie, tak jak to było dotychczas. A odcinki z tej drugiej serii już niekoniecznie. I nie zdradzę, z jakiej to będzie gry. Głupiej, ale cóż. Mam pomysł na to, myślę, że całkiem niezły. I mimo, że już w tą grę grałem, to mam zamiar przejść ją w inny sposób, więc też może być ciekawie. Albo nie, to wyjdzie w praniu, czy to będzie fajne, czy nie. Jeżeli nie, to przestanę to nagrywać. Wracając do Half-Life'a, marnuję czas na zabijanie tych głupich robali. Niezbyt mi się to podoba. Może je ominę, chociaż to też nie jest tak hop siup, bo muszę iść tam. I teraz tak. Tych się nie boję, najwyżej zabiorą mi kilka HP. Gorzej z tymi czarnymi, bo taki mnie dziabnie, zostanie mi 1 HP. Wtedy taki mnie dziabnie i po robocie. Ale tych czarnych chyba już nie ma. To jedziemy. Ten skok był głupim pomysłem, ale cóż, dobra. Uciekliśmy im. Teraz muszę... O właśnie. To muszę. Tam są apteczki fajnie na dole. No ty, cholero jedna, karmazyńska. Pięknie. Trzeba szybko zjeść, bo te tutaj jeszcze mogą wskoczyć. Wow! Wow!
Dobra. Udało się. Tak w miarę. Tak. O czym by tutaj... Kiedy wyjdziemy z tej kopalni, zacznie się chyba kolejny rozdział, albo jeszcze nie, ale on się zacznie niedługo. I będzie ciekawy. Nawet bardzo. Będzie, powiem tylko tyle, że będzie kolejny pojazd. O, w ten sposób. I dużo fajniejszy od tego poprzedniego. No już prawie jesteśmy, już idziemy na powierzchnię. Tutaj będzie trochę zombie. Potnie je te jeżdżące coś. O, jak fajnie wylazły wszystkie prawie. Trzeba też uważać, żeby samemu pod to nie wpaść. To by było niezbyt przyjemne. Jeśli chodzi o same takie kopalnie jak ta, to w epizodzie 2 jest ich dosyć sporo, więc jeżeli komuś odpowiadają te klimaty, to warto czekać, chociaż czekać jeszcze dużo czasu potrzeba, zanim będziemy grać w epizod 2. Ominiemy te zombie, nie chce mi się ich bić. Jeszcze epizod 1 do nagrania. Jeszcze jesteśmy, no może tak w połowie dopiero, albo i nie, w połowie tego Half-Life'a. On jest dosyć długi, on jest na jakieś 10 godzin grania. To jest taki kawał gry, nie to co te dzisiejsze Half-Life'y. O czym ja gadam, jakie Half-Life'y? Znaczy te nowe gry, te ogólnie Call of Duty i tym podobne, co to za jednym posiedzeniem można całość przejść. Nie rozumiem, jak można robić gry na 3 godziny grania? No jaki w tym sens? Ja rozumiem, mają rozbudowany multi, ale te serie nie wywodziły się z multi. To były typowo gry singleplayerowe. Ja rozumiem Battlefielda, Bad Company 2, gdzie tam single player jest lipny. No po prostu, no jest lipny. Tak to trzeba nazwać po imieniu. Słaby jest i tyle. Ale multiplayer to co innego. A w tych nowych Call of Duty single player jest no nawet taki w miarę, tylko że ile go jest? No sorry. Panowie, przecież to można przejść dosłownie w jeden wieczór taką gierkę. A multiplayer jest taki, ja wiem, w tych Call of Duty wszystkich średni taki. Znaczy no jest rozbudowany, fajne perki, jakieś tam są śmieci takie do zbierania, ale na dłuższą metę to jest nudne. Buch, tam był snajper, on ma taki laser, znaczy to jest laser z jego broni i on ma snajperkę i napierdziela do wszystkiego, co się rusza. Niezmiernie wkurzające gnojki to są, bo jednym takim strzałem potrafi zabrać dosyć sporo życia, ale jak się biega, to nie umie nas trafić. Albo jednak umie.
O. No, no. Raczej rzadko ich spotykamy, więc nie ma co. Często są w takich miejscach, że ich nie widać, na ogół zawsze, więc trzeba ich granatem bić. Jeszcze trzeba trafić. O. Po nim. I teraz mamy nową zabaweczkę. Znaczy będzie tutaj. Za chwilkę, za chwilkę, znaczy. Dostaniemy nową broń. Jest to karabin plazmowy. On jest świetny. To już jest właśnie technologia kombinatu. Jak na razie to operujemy tylko brońmi. O, właśnie to samo. Operujemy brońmi ziemskimi, czyli typowymi brońmi palnymi, broniami palnymi. A to jest karabin plazmowy na plazmę. Jest to technologia kosmiczna, więc wiadomo, jest dosyć skuteczny. Dosyć, dosyć mocno skuteczny. Tylko że amunicji on nie ma za dużo, 90 sztuk, a dosyć szybko ona się kończy. Ale wali jak armata, to trzeba mu przyznać. A dzisiaj wpadłem w takie słowo, to gadam i gadam. O dupie Maryni. No, rzucił frajer granatem do nas. Alternatywny. Nawet się wysłowić nie umiem. Alternatywny tryb strzału, to jest taka kula energetyczna. Akurat wam zaprezentuję. Tak. Wszystko, co ta kula dotknie, to wyparowuje. Dosłownie. No. Tu są koledzy. Cześć. Kto jest ranny? Ła! Urwało mu jajca. No zostawcie go, on już nie chce żyć. Takie kule energetyczne w dalszej części gry będą używane do zasilania poszczególnych mechanizmów, na przykład, nie wiem, windy czy coś, trzeba będzie je wkładać w takie odpowiednie,
From Alex. I'll see if I can reach her. Follow me.
no, takie miejsca. Ta kula tam będzie napędzała energią. To też jest technologia kosmiczna od tych skurczybyków.
Yes, Leon, we're all clear. And I've got Gordon Freeman.
Dr. Freeman, you're kidding. Look, I've been on the line with Alex. Her father's been captured.
Spieprzaj z przejścia, bo ja chcę zjeść twoje apteczki.
Over here, Dr. Freeman. Is indispensable.
Cześć. Naładujesz mi ciucha? Nie? To się przesuń. Zjemy wam naboje i wasze apteczki zjemy.
And I've got Gordon Freeman with me.
Macie więcej? Tu macie jeszcze. Ja, proszę. Tak mało. Nie macie więcej. Mało zostało. Jak to się mówi. Znaczy, z czymś to było, to mało zostało, ale już nie pamiętam z czym.
Father. He's been taken to Nova Prospekt.
Potrzebujesz pomocy. Dobra, pójdę ci pomóc, wszystko spoko, umówione, tylko niech ten nygas mi otworzy drzwi, ja chcę iść dalej.
Bullet trains are still Gordon. I need you on the
Od razu uprzedzam, nie mam żadnych rasistowskich uprzedzeń, tylko
high security prison. It's something much worse than that.
nie lubię murzynów. <laughs> Nie.
I think it's still easier.
Nie wiem czemu, tak jakoś. Jak jest czarny w grze, to jest dla mnie nygas.
You want Road? Just 5 minutes on foot.
I tyle.
It's spawning season for the antlion.
Ogólnie to do murzynów nic nie mam innych kolorowych.
Scout combo that with you last summer. The one my dad rigged with.
A, chciałem mu wiaderko na łeb zarzucić.
Yeah, good idea. Hold on a sec. Norco, bring the buggy out.
Ale tak średnio się udało.
We're on the dock right now.
O.
Gordon Freeman will be driving it.
Dupa, nie da się.
An ammo crate on the back.
Good timing. Okay, Alex, we're all set.
Dobra, dostaniemy teraz jeździdełko.
Over a year, but I have no reason to think it's
Jak ten cieć się pospieszy, to może jeszcze w tym odcinku je zobaczymy. Cholero jedna, no rusz, żeż...
Nova Prospekt.
Dupa, nie kur... Te, robi sobie konferencję na Skype'ie z Alex.
Okay, Doc. Before you hit the road, you might want to grab some med kits, some ammo, maybe see where you can.
Nie masz co robić? Sobie pograj w sapera, ale teraz mi drzwi otwórz.
There's an ammo supply crate on the back of the car, if that's any comfort.
Patrz, dup. Kolejny, kurde, Terminator.
Just get to the car.
Jak ja mu tak dostał skrzynką, to bym nie wstał, a ten co?
Stand a better chance once the ammo comes.
Pyk. No. Otworzy nam drzwi. Różowy exit, jak w burdelu. Powinien być czerwony albo zielony. Dobra, jest nasz pojazd. Highway 17.
Hello, Dr. Freeman. Car's all ready for you.
Kolejny rozdział. Przez większość będziemy śmigać naszym nowym nabytkiem.
Hop in and I'll load it. Here we go.
To jest taki zapierdylacz, że go tak <laughs> wulgarnie troszkę nazwę. Zaraz się dowiecie czemu. Dojdziemy tam na ten płaskowyż, co tam jest, i to będzie koniec odcinka. No niestety ten musiał nam gadać o pierdołach przez zbyt dużo czasu. Dobra.
Magnet's failing. Hold on. Sorry, Doc.
No. Oczywiście kobieta, dać kobiecie dźwig. I tu jest kolejny przeciwnik, to są antiliony. One wychodzą z ziemi, to też są kosmici. Przez nas prowadzeni w tym feralnym... O cholera, 18 HP. No cóż, w tym naszym feralnym eksperymencie i oni po prostu mieszkają sobie pod ziemią. Pod piaskiem. O, pod piaskiem. O właśnie, dlatego zapierdzielacz ma takie turbo. Ciężko go zatrzymać. Tutaj zakończymy. One wychodzą sobie spod piasku, kiedy na piasek staniemy. One wyczują, że na nim jesteśmy i wyłażą i chcą nas zjeść i zanieść swoim jajeczkom nas jako pokarm. Może jeszcze przeskoczymy tam. I właśnie. Więc tak, nowa seria Let's Play. Ona będzie krótka, bo to raczej z takiej niedługiej gry.
Będzie taki raczej dodatek, bo mi się nudzi i nie mam co robić. Ono się ukaże może nawet dzisiaj albo jutro. Pierwszy odcinek z tego. A co do Half-Life'a, odcinki będą codziennie, tak jak były. No i to... O właśnie, tutaj będzie fajnie. Do zobaczenia w następnym odcinku, który ukaże się tradycyjnie jutro. Cześć!